Siemanko, z tej strony tego witam was w kolejnym filmie na tle. I to jest kolejny film ze screenów. Teraz sobie będziemy ogólnie oglądać różne screeny, jakie zrobiłem. Bo co robię między odcinkami, to jest odpowiedź w tym filmie. Pierwsza rzecz.
Na kanale zostawiliście 14 subów, więc teraz wyskopię 14.
Sorry, sorry. Ogólnie to jest, bo ja potrzebowałem kilkunastu prób, żeby nagrać pierwszą wersję. No dźwięku chcę. Dźwięk, sorry, sorry. Ogólnie na maksa dźwięka dajemy. Sorry, mój dźwięk.
Na kanale zostawiliście 14 subów, więc teraz wyskopię 13 staków cobblestone'a. Ja akurat ten świat, więc nie wiem, co ogólnie gdzie jest. Ups.
No to był taki fail.
Z tej strony tego witam was w kolejnym filmie na tle. No, stworzyłem akurat nowy świat, ale chwileczkę sobie pogram, ale oczywiście wyczyściłem eku, żeby nie było, tylko tak. Ale sorry za expa, ale najprawdopodobniej go nie żyję. Ale
Tak, na serio na świecie. Najpierw sobie grałem, ale tu mam jeszcze kilka. No i zaczynamy to, kiedy zdobyłem tyle staków kobla. To akurat widzicie, potrzebowałem dużo kilów, więc to są kilof, to był cały czas survival. Widzicie w górnym rogu. Tutaj na zdjęciu, że mam serduszka, więc to był. I to jest ogólnie jaskinia, w której znalazłem. To jest ta jaskinia. No i żółwie. To dokładnie w ten sposób z tych żółwi dostałem jajko żółwia, które niedługo będziecie widzieli. Prosto zrobiłem sobie screena pod wodą. O, bo żółw tu jest, widzicie? I to jest piękna góra, widzicie to? Ja nie mogę, to się naturalnie wygenerowało. No i jak dostałem dynię, jak są bałwan na mojej wyspie? Oto odpowiedź. I to jest zapis rekordów, na których jest po prostu 135 na 63 na 554, to jest Pocket Ice. No i więcej żółwi, bo kiedy szły, to był wyścig na wodorosty, bo potrzebowałem nie na wodorosty, tylko na trzcinę cukrową. I to jest następna piękna góra. O, i tutaj jest no moje kół po prostu i tutaj jest enchantowany kilof. No nie wiem, co jest. O, i tutaj znalazłem diamenty. To jest następny dowód, że nie cheatowałem sobie diamentów. Emeraldy. To jest chyba jeden z filmików. Obsydian. Widzicie, to jest dowód, że nie cheatowałem. Budowałem cały czas masę portali do Netheru.
No to jest brzydka szesnastka moja, więc nie zapomnijcie.
Mam dwa patyki i trzy żelaza.
Sorry, słuchaj, miejsce więcej, ale tego nie mam. Więc tutaj jest budowanie tego na odcinku. To jest inny odcinek, którego jeszcze chyba nie wrzuciłem, więc kończymy odcinek. Wstawcie suba na kanale, sorry, że nie było filmów, subskrybujcie, bo cały czas farmy żelaza, farmy złoto pokażę wam dopiero jak dobicie 15 subów, więc wypracujcie, dobijajcie suby, a ja kończę tymczasem odcinek. Ogólnie dowiedziałem się, tak trochę przedłużam ten odcinek, sorry, dowiedziałem się, że odcinki, które mają 10 minut, YouTube bardziej reklamuje. Więc ja teraz będę po prostu przedłużał, żeby trwał 10 minut, sorry. Tylko ja sobie tak robię po prostu, żeby YouTube bardziej reklamował no mój film. No sorry, nie wiem i teraz wam wytłumaczę, jak to działa. Na przykład jeśli jest 10, dokładnie 10-minutowy film, który jest całkiem czarny, lub jest 3-minutowy film, który jest epicki, dzieją się tam epickie rzeczy, ma nie wiem 10 wyświetleń, jest zbyt popularny, jest film z 0 wyświetleniem i trwa 10 minut, to YouTube bardziej będzie polecał ten, który ma 10 minut, nawet go nie obejrzał, tylko tak po prostu poleca bez powodu. A mój film, pierwsze 3 minuty są fajne, ale teraz normalnie będzie nudno, kliknijcie lepiej w inny film, ale chcę, żeby to było bardziej reklamowane, więc ja tak nie przynudzając, no przynudzam teraz, a w międzyczasie obejrzyj początek filmu.
Kanale zostawiliście 536 wyświetleń kanału. Czyli ludzie 536 razy kliknęli w mój kanał. Co się równa? Czyli się wykopie 536 obsydianu. Żeby nie było, udał się challenge, wykopiłem ponad 14 cobblestone'a.
No jest fajnie.
Widzicie, tutaj wykopałem raz,
Widzicie? Udało mi się to. I nawet przed chwilą mi się screeny z tego i to jest dowód na to, że nie cheatowałem.
dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
No ogólnie to jest, no to już było, ogólnie wszystko było. I powtórzą się trochę screeny z poprzedniego odcinka. To jest oczywiście, i patrzcie, trafiłem tyle normalnie. Sorry, że nie nagram. <laughs> Nie, to screen zostanie w pamięci naszej. Au. Potwierdzam, to akurat bolało. No ale co mogę zrobić? No sorry, że tak przedłużam ten film. Ale już mówiłem, że możecie sobie kliknąć w inny film. No więc Chcę cały czas mówię nie przedłużając, ale przecież przedłużam, tylko żeby ten film się lepiej reklamował. Więc sorry, moje filmy będą zawsze trwać 10 minut, raczej tak się postaram i najwyżej po prostu no po prostu długie. Więc mam 3 diamenty w eku na tym screenie. No ogólnie teraz wam powiem takie statystyki. Jak chodzi o emerald, mówi, emerald jest rzadszy od diamentu, ale tak naprawdę można częściej znaleźć złoże emeraldu, tylko emerald występuje do 4 chyba, maksymalnie to jest mega rzadkie, najczęściej pojedynczo, a diamenty nawet razem 8 poza nagrywałem 8 dostęp, a tutaj tylko 1, więc diamenty łatwiej zdobyć, krócej się zdobywa, ale bo trzeba więcej kopać. No i raczej nie trudniej dostać te, ale kiedy już się znajdzie diament, to no jest inny. O, i dynia jest rzadsza od szmaragdu, a widzicie, ile ja mam tych dyń. Nie, to chyba w złą stronę. Patrzcie, dynia jest rzadsza od emeraldu. Patrzcie, co ja mam. Takie coś jest tak rzadkie. Tam jeszcze było z 5 takich dyń, zatem taki chunk, który był wypełniony dyniami. To jest mega rzadka rzecz. Więc... O, i zapomniałem żebrać, więc po prostu zostawcie łapkę w górę i suba na kanale, bo cały czas nie wstawiam tego odcinku, bo nie dobijecie 15 subów. O, i ten, kto dobije 15 subów, zostanie jego nick wyróżniony, jeśli ma to włączone, że wyróżniam niki. Bo oczywiście mam w statystykach coś takiego, ile poszczególna osoba, znaczy nie mam niku osoby, tylko na przykład jedna z osób ogląda tyle, druga z osób ogląda tyle, trzecia z osób ogląda tyle. Ja się domyślam, która to która, więc tak. Jest subcio, no i widzę, że jak ostatnio to statystyki mam bardzo niskie, że oglądajcie średnio minutę 52 moich filmów, tylko sam początek. Więc takie są koordynaty diamentów. Widzicie, mam 0. Widzicie, jaki mam słaby internet? 0 tych no. Więc przedłużamy, nie. Okej, to są ostatnie screeny. Zostawcie suba, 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 suba. Teraz cały czas mówi suba. Przez jedną minutę. Czy to się uda? Suba, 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 suba. Ogólnie jak film się skończy, do końca będą mieli suba, więc zostawcie suba, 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 suba.
Suba, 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 zuba, suba, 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 subskrybujcie, proszę was, suba, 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 suba. Suba, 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 ba, suba, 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 bez.